Dzień dobry, dzień dobry, kochani, na kanale Karty na Miłość. Na prośbę <laughs> kilku osób z Was pisałyście na Facebooku, że dawno nie było ślimaczków. No dobrze, to szybciutko zrobimy ślimaczek dla każdego znaku zodiaku, tak? Kochane skarby, pamiętajcie, że ślimaczki mają przekaz dla Was na tą chwilę, na ten czas, kiedy zobaczycie i jak się nie podoba, to się nie gniewać, że ślimaczek takie coś dla Was wymyślił, tak? Zaczynamy po kolei od baranków i skończymy na rybkach. Pamiętajcie, żeby po każdym filmie, który zobaczycie, zostawić łapkę w górę i ślad w komentarzu. To jest na rozwój kanału. Z tego mnie rozliczają i żeby kanał mógł istnieć, musi tak być. Trudno, kochani. Baranki, czekacie na ślimaczka, a on Wam chce powiedzieć, przestań szukać. Zamiast tego znajdź to, co cały czas jest i było obecne. A może macie coś pod nosem, co? No właśnie. Zapraszam, by czuli się. Twoje życie staje się najpiękniejsze, gdy kochasz siebie. No tak, trzeba pokochać siebie. Bliźnięta. Chcesz mieć rację, czy chcesz być szczęśliwy? No właśnie, czasem nie warto się pokłócić, czasem lepiej przemilczeć, nie odzywać się, co? No, raczulisie, co dla Was? Dokądkolwiek poprowadzą Cię Twoje drogi, zabierz swoje serce ze sobą. Piękny przekaz. Lwiątka. Co powiedziałaby miłość? Zapytajcie na waszym miejscu, co by powiedziała miłość? Panienki kochane, na wszystko jest właściwy czas. No właśnie, jeśli nie dzisiaj, to pamiętajcie, że nie ma się co spieszyć. Osoby spod znaku wagi. Niezależnie co i jak się w Twoim życiu wydarza, bądź dobry dla siebie. O właśnie. Skorpiony. Ten, kto to czyta, jest piękny. Kto tego nie czyta, też jest piękny, ale prawdopodobnie o tym nie wie. <laughs> Piękne są te ślimaczki. Chodźcie, strzelce. Kochaj tak często i tak wiele, jak tylko potrafisz.
Koziorożce, zapraszam. Znajdź czas, by być po prostu niesamowicie szczęśliwym. Zapraszam wszystkie wodniki. Myślałeś dotąd, że jesteś tylko świetlikiem, aż wreszcie rozpoznałeś, to ty jesteś latarnią. Rybki? Przeczucie nazywa się przeczuciem, bo pochodzi od czucia i mieszka w brzuchu. Nie dziwota, że znów masz wątpliwości, skoro szukałeś go w głowie. Skarbeczki, jeśli komuś nie odpowiada ślimaczek, to wyciągnę jeszcze jednego. Być może ten będzie odpowiadał. Słońce świeci zawsze, nawet wtedy, gdy go akurat nie widzisz. Tym miłym akcentem, kochani, żegnam się z Wami. Życzę cudownego dnia. Buziaki dla Was. Pa, pa.